Cześć, cześć! Dzisiaj Epipremnum Neon, które mamy, jak widzimy, takie. Bardzo długaśne, po prostu bardzo... No jest już u mnie długo i rośnie szybko, więc wiecie, jak to działa. Jak coś jest długo i rośnie szybko, to jest po prostu duże. A dzisiaj Wam o nim opowiem. Z nim mam wiele historii, bo jest u mnie już, no jak sam mówiłem, długo i bardzo je od początku lubiłem. To tak. Na początku wspominałam w filmie o Epipremnum Pearls and Jade, że niektóre epipremna się kręcą, trochę jak niektóre włosy, ale większość jednak się nie zakręca i Epipremnum Neon powinno być jednym z takich. Widzicie, ono się tak ledwo, jakby raczej do światła się obraca, ale mam taki jeden pęd, który, no spróbujmy go wyjąć, który tutaj widzimy, a no strasznie się kręci do środka i to nie jest do światła, bo zdecydowanie przy osłonce nie ma więc światła, on się tak chyba naturalnie kręci, choć nie powinien. Ogólnie kiedy to Epipremnum jest u mnie na regale, to ja muszę je podwieszać na innych, bo widzimy, że sięga tutaj do podłogi, a tak to jest, no jest jeszcze dłuższe, bo tutaj się jeszcze kręci. Zakręcę i o inne pędy, ale no muszę Wam powiedzieć, że to Epipremnum mi na początku średnio rosło, potem mi zaczęło bardzo rosnąć w połowie wakacji, jakiś miesiąc po zakupie zaczęło mi rosnąć po prostu, także przyciąłem i w trzech miejscach mi pęd puszczał. A tu jest po cięciu, widzimy. Sekundę, nie, nie widzimy. A tu widzimy. Jest po cięciu i mi urósł ten mały pędzik i to było cięcie w... Kiedy to było? Boże. 3 miesiące temu wytworzyło mi tyle liści z nowego oczka i jak widzimy, nie zamierza się zatrzymać. Co jest według mnie ciekawe w tej roślinie, to to, że ma zielone wbarwienia, na które ja bardzo zawsze czekam. Mam takich parę ciekawych przypadków liści. Na przykład kupiłem z takim liściem i to po prostu jest, nie wiem, liść próbował urosnąć w środku liścia. No. Tutaj widzimy, że wcześniejszy liść też ma taką wypukłość, choć o wiele mniejszą. Następny liść też miał jeszcze taką malutką, ale ciąłem go, więc nie widać. Tutaj mi puściło taki długi pęd. Już, znaczy nie wiem, czy jest długi, ale dla mnie to i tak jest długie, bo ja kupiłem go właśnie raczej z takimi pędami jak, no, jakimiś dotąd. Tak, ja poprzecinałem, bo sadzonka była strasznie bidna. Widzimy, o, tutaj było z 10 takich ciemnozielonych liści. Tutaj też mam w środku masę małych sadzonek, tu jest jedna z nich. Wsadziłem ostatnio, tutaj w pośrodku jest jeszcze taka. Ostatnio mi urosła od cięcia, bo ciąłem ostatnio taki bardzo słaby pęd, który się w środku złamał. Nie, nie, to nie była moja wina. Wiem, to jest dziwaczne, ale pęd był po prostu... O.
Tutaj jest miejsce cięcia, a tam tego nie widać, ale roślina była złamana, znaczy przyspałam ją i ona miała taki maleńki korzeń powietrzny, który się zaczął wyrastać i taka ta sadzonka strasznie rachityczna była. Ale widzimy, że wszystko wyszło na dobre i z sadzonki puściła już tutaj liścia i tutaj takiego małego. A co mogę o nim powiedzieć? Miałem z nim takich parę ciekawych sytuacji, na przykład kupiłem go z liściem, który żółty, miał żółte wybarwienie. A jeszcze miałem takiego, o, z takim pięknym zielonym wybarwieniem. To w ogóle jest pęd, który ma najczęściej takie zielone wybarwienia. Wiecie, genetycznie na pędzie jest jakaś smużka, to wiadomo, co się od razu dzieje. Gdzieś tu jeszcze miałam, gdzieś. O, tu takie przy krawędzi. Gdzie to jeszcze było? Zaraz wam tutaj znajdę, no ale... No na pewno myślę, że mi zaufacie, bo jest na tyle długie, że wiadomo, że ma trochę tych wybarwień. Kurczę, przepraszam, że tak się zachowuję, po prostu ten pęd próbuję wrzucić na łóżko, żeby go nie gnieść kolanem. A więc tak, roślinę tą przesadziłem jakieś półtora miesiąca temu i od tego czasu rośnie jak zła, bo widzimy, że te pędy, dorosłe pędy są takie zielonkawe, widzicie, takie ciemnozielone, takie, no już takie limonkowe, no. Widzimy tutaj przyciąłem, bo mój młodszy brat połamał liście na nowym pędzie i stożek wzrostu, więc stwierdziłem, że nie ma sensu tego zachowywać. Uciąłem, ukorzeniłem i to jest ta sadzonka tam z tyłu. Ta tutaj, która puszcza liście tak. O, to jest ta sadzonka. A więc, jak wiadomo, zawsze jak się utnie, to puści co najmniej jeden nowy stożek wzrostu, jeśli jest w dobrej formie. No i widzimy, puściło. I teraz od tego nowego stożka wzrostu tutaj i jest, co jest jeszcze zabawniejsze, tutaj widzimy dwa następne. Nie wiem czemu, bo ja chyba go nie złamałem, no nie, no. Wiecie, ja jestem mistrzem łamania i często łamię i nawet sam tego nie widzę. Ale chyba tutaj akurat go nie złamałem. Choć nie złamałam go po prostu. I zaczyna mi znowu puszczać. Czasami same z siebie też się tak rozgałęziają, ale to jest o wiele rzadsze po prostu. Mogę tak chyba rzec. Co jeszcze powiedzieć? O, tu mam takie też zielone wbarwienie na tym zakręconym pędzie. On u mnie wytwarzał parę takich poranionych liści. Nie, to jest już dość stary liść, ale gdzieś miałam taki... O! Takie liście to jest u niego nic nowego. On to zawsze robi, nie wiem, czy rośliny mają mózgi, czy coś takiego, nie wydaje mi się raczej, no bo przecież gdzie one miałyby je mieć, ale tak czy tak, to On jakoś się strasznie wkurza, jak go podleję parę dni później, albo nawet dzień później. To od razu listek jest mniejszy, z jakimś czymś tam, jakoś tak mniej żółtawy, jakiś tam brudny, znaczy nie brudny, tylko jakiś taki chropowaty, czy po prostu jakiś uszkodzony, jakiś wygięty, widzicie. A rośliny nie podlewałam chyba ze 2 dni za długo i od razu wytwarzała mi takie liście. Nie, to nie jest nic złego, no, to jest tylko takie lekkie zagięcie, ale na przykład jakieś tam lekkie uszkodzenie, tutaj jakieś takie, a gdzieś tam miałem w ogóle jakiś taki hit, że mi się przedarł środek liścia. Zaraz tego poszukam, bo to naprawdę, o! Przy wychodzeniu. Nie, nie dotykałem, wiem, muszę wam poza tym pokazać. Pokazywałam, że Hastatum Silver w roślinach aktualizacjach puszcza liście, no nie? Złamałem go. Chciałam go tylko trochę ten, jak to się robi z liściami strelicji, trochę go ugnieść, żeby, znaczy to nie jest ugnieść, tylko tak lekko zagnieść, żeby się nie porwał. To podczas zagniatania za mocno złapałam i oderwałam liścia, więc nowy już wychodzi, tak. Pierwszy liść miał dobre urosnąć i no, wiemy jak to jest. Mogę dodać dodatkowo, że u tego Epipremnum jeszcze była sadzonka w hydroponice, którą dałem już przyjaciółce. Robiłem wam zdjęcie, jest na społeczności. Bardzo ładnie sadzonka urosła, ale jednak ja już jej nie potrzebowałam, bo widzimy, u mnie go nie brakuje, tego Epipremnum. Jest największy, nie, drugie największe. Puszcza mi tam takiego jakiegoś jednego liścia na tydzień mniej więcej, nawet trochę mniej. A co powiedzieć jeszcze o nim mogę? Nie wytwarza mi wiele większych liści. Widzimy, trochę teraz zmalał, ale to pewnie dlatego, bo się opiera na innych roślinach. O! To, o czym wam mówiłem. Roślina niepodlana w czasie i oczywiście już od razu rozdarty listek. A co mam jeszcze powiedzieć? Ostatnio strasznie się wydłużają pędy. Znaczy, to nie jest jeszcze jakieś strasznie, ale gdzieś tu miałem... O! Widzimy, pędy rosną. Takie, takie. To jeszcze jest do przeżycia, ale widzimy coś takiego albo takiego. No, takie nie najlepsze, no ale cóż. Mogę jeszcze powiedzieć, że u tej rośliny nie było żadnych szkodników. Zresztą ja ją nawoziłam chyba z 2 razy w jej życiu i to jej wystarczyło. Szkodników u niej nie było nigdy. Dzięki Bogu, bo ja bym tego chyba nie przeżył. I największy liść, który mi wytworzyła, to mi wytworzyła, nie taki, że z takim przyjechała, bo wiecie, z takim przyjechała, to ja mogę, o, zobaczcie, jakie piękne. Nie, nie, nie. U mnie największy liść, który wytworzyła, to chyba był ten. Liście z czasem jeszcze trochę rosną, ale też się trochę gną, więc tak wychodzi tak, że one za bardzo nie rosną z czasem, nie tak jak ludzie.
I z tego dużego pędu mi nie wytwarza już takich dużych liści. Ostatnio w ogóle wytwarza mi bardzo małe listki. O, takie. Ale co tam. Rośnie, rośnie. Zresztą ja nic za bardzo nie potrzebuję. Jeszcze Wam zrobię może zaraz przebitkę, jak wygląda, kiedy jest już na miejscu. Ono ma tutaj z 15 pędów. Wiem, to jest dużo. Mogę Wam nawet policzyć. I tu jest jeden. Tutaj mamy drugi, ten zawinięty. Tu mamy trzeci, ten, który tutaj jest, puszcza. Czwarty, piąty, szósty, siódmy. Tu jest ósmy w środku puszcza. A gdzieś tutaj był, gdzie to było? Dziewiąty, dziesiąty, 11, sekunda. 11, 11, 11. O, 12 to jest listek i z niego zaraz wyjdzie nowy. 12 i jeszcze gdzieś, wydaje mi się, że było gdzieś jeszcze jeden. Ale nieważne, jeśli jakiś pominąłem, to jest właśnie około 15 pędów. Ja też wysadzałem jeden taki strasznie porany i w ogóle dałam go do biura, bo nie potrzebowałam go tutaj w domu takiego. Zresztą ja muszę się przyznać, że estetyczne i bardzo ładne rośliny to są w domu, a te takie te trochę brzydsze z jakimiś wielkimi uchybieniami to są na balkonie. O, wybarwienie. No i to było na tyle. Jeszcze Wam zrobię tą przebitkę. Tutaj jak ono stoi, to wygląda tak. Widzimy, pędy są pozawieszane tak na innych pędach. Tutaj też jest jakiś... Strasznie ładnie się z tym Global Green komponuje. No co mam tutaj powiedzieć? No wygląda ślicznie, to chyba byłoby na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. A roślina jest, jak widzimy, dzika. A więc po prostu następne filmy też będą według ankiety, bo mi się nie chce robić tyle tych ankiet, żebyście wybrali jedno, więc jak już są te cztery epipremna, to już wszystkie cztery zrobimy i potem po prostu reszta będzie w następnej ankiecie, choć nie wiem, czy się zmieszczą, bo jest ich jeszcze trochę. I to by było właśnie na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i życzę Wam wszystkiego dobrego. Cześć! Nie wiem, czy się nagrało.